W pogodne popołudnie Zygzak McQueen z przyjaciółmi raczyli się olejem w barze Loli. Nagle usłyszeli charakterystyczny dźwięk silnika wyjącego na wysokich obrotach i pisk opon na asfalcie. Spojrzeli i zobaczyli Złomka, który wyskoczył wysoko w powietrze. Ziu! Ja! Wrzasnął Złomek, lądując na stercie pustych beczek po oleju. Złomku, czy nic ci się nie stało? Zapytał z troską Zygzak. Wszystko gra, odpowiedział Złomek. Nie takie numery robiłem jako kaskader. Co? Ty kaskaderem? Zdziwił się Zygzak. Zgadza się, stary, przytaknął Złomek i zaczął swoją opowieść. Cała okolica zjeżdżała się, aby oglądać niesamowite wyczyny Złomka. Panie i panowie, oto nasz słynny kaskader! Zawołał pełne, pewnego razu sprawozdawca, kiedy Złomek wjeżdżał na stadion. Tłum oszalał z zachwytu, ale Złomek nie słyszał wiwatów. By, był skoncentrowany na zadaniu. Popatrzył na rząd aut, które powinien przeskoczyć, i poczuł lekką tremę. To musiał być bardzo długi skok. Jednak teraz nic już nie mogło go powstrzymać. Przygazował silnikiem i ruszył do przodu.